Co się tutaj stało? What the
Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szreku i witam was w kolejnym odcinku z MINECRAFT EKSTRA. Dziękuję wam za taką aktywność pod ostatnim odcinkiem. Dzisiaj ze mną jest Vivi.
Hejka.
No i w dzisiejszym dniu yy, pewnie widzieliście,
Przepraszam bardzo, co to za zakłócanie, kurczę, spokoju sąsiadów?
Eee, e, e, ja, ja, nic.
Co to ma być? Pan się tłumaczy.
E, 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 e.
Bo zaraz panu z kaktusa. Ej, to jest złodziej! On zabrał mi arbuza!
Mati u nas bardzo często kradnie arbuzy, więc ja z Vivi wymyśliliśmy, w jaki sposób mu się zrekompensować za to. I no, my, my mamy pomysł na pranka arbuzowego, że cały dom zamienimy w arbuza jednego wielkiego, dlatego
Wszystkie ściany w arbuzach!
wszystkie ściany w arbuzach, mam nadzieję, że nam wystarczy oto. Tutaj mamy tyle oto arbuzów, mam, tu mamy te, tam tyle arbuzów, tutaj mamy specjalną farmę zrobioną do tego, by z, z, wyzbierać.
Dopiero ścinałam.
No tak, a czemu ty zbierasz tak? Ja mam Silk Toucha.
Nie dałeś mi.
Dałem ci.
Nie dałeś.
Dałem.
Nie kłam.
Mamy tyle arbuzów i teraz tak. Zostawicie tysiąc dwieście łapek w górę, to będzie następny odcinek z Ekstry i pewnie kolejny prank, bo mój kanał teraz z Ekstry głównie się składa z odcinków z pranków, jak emoji prank, jak niewidzialny dom prank, no i głównie pranki robię, no. Więc teraz bierzemy to z Vivi. Vivi, czekaj, muszę, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak muszę odłożyć parę rzeczy, takich niepotrzebnych mi teraz. Dobra, i teraz bierzemy sobie porówno troszkę, o, ja wezmę sobie tyle melonów, ty sobie weź tyle melonów, a ja sobie zrobię jeszcze szyb-, na szybko siekierkę yy, i kilofa na wszelki wypadek, żeby wszystko ściąć tak ładnie, prosto i szybciutko. I Vivi, jaki, jaki chcesz komentarz?
Tak. Arbuzy są super.
No, to zostawcie komentarz, arbuzy są super, to zostawię wam serduszko, no. Więc lecimy do Tytmatiego. Myślisz, że się wkurzy?
Tak.
To będzie, patrz, Vivi, to będzie jego reakcja, jak zobaczy jego domek.
<laughs> Tak będzie, tak będzie.
Dokładnie to będzie jego reakcja. No, więc myślę, że zacz- zaczniemy od głównego pokoju, czy zaczynamy od małych pokoi najpierw?
Mm, po prostu tutaj.
Ja bym zrobił duży pokój.
Od tego miejsca. Tutaj?
No.
No dobra, to może tutaj. A w środek też tutaj tego? A w, bo trzeba... E, trzeba będzie mu tę skrzynkę zostawić z jego całymi tymi ścianami i tak dalej.
Ja, ja wiesz co ja bym powiedział? Yy, ja bym zrobił coś takiego, że ja bym zrobił najpierw podłogę.
Podłogę, dobra.
No więc... U, spadł.
Oj.
Właśnie też spadłem w ten sam sposób. No więc niszczymy szybciutko i widzimy się, kiedy skończymy.
I dioryt. Ja mam trzy staki. Na samą podłogę y, pięć staków pójdzie. Ale dajemy, lecimy. Tym powolutku. Lecimy, lecimy z tym. Tam, gdzie nie trzeba, czyli pod tym. Tutaj będzie trzeba dać. Tutaj nie trzeba. Nie wypełnimy, ponieważ nam się przyda każdy melon arbuz, jaki jest na tym serwerze. Więc arbuz...
To nie masz Silk Touch?
Mam Silk Touch, mam Silk Touch. Każdy melon się liczy.
No nie!
No nie! Każdy melon się liczy. Nie warto niszczyć y, y, życia arbuzów, bo życia arbuzów są y, ważne. No tak Gandhi kiedyś powiedział. Y, I Joe, y, Gandhi. Nie wiesz, kto to Gandhi?
Mm-mm.
Y, to John F. Kennedy tak kiedyś tak powiedział, że każdy arbuz się liczy. No kurde, o! Jezu.
Ale ładnie to wygląda.
Ładnie to wygląda.
Mi się bardzo podoba.
Mi też, o i idealnie. Myślę, żeby zostawić, patrz, zostawić te ciemne arbuzy, ciemne te yy, arbuzy, no drzewo ciemne, zostawić i zamienić tylko deski, ponieważ będzie taki kontrast.
Arbuzy. No drzewo. Dobra.
A sufitu raczej nie ruszymy, nie ruszamy, bo ponieważ nie chcemy.
Nie chce mi się sufitu robić nawet.
Bo nie, nie, nam nie starczy. A zbieramy już od kilku dni arbuzy. Więc kto jeszcze nie zostawił łapki w górę, zostawiam. W tym momencie.
Ej, koks to wygląda! Ale rozjaśniło strasznie ten domek.
No, o to w tym chodzi. Na pewno nie robimy to dlatego, że chcemy zemstę i żeby się już nie prosił o arbuzy i nam kradł je.
Bez kity.
Jeżeli dobijemy tysiąc dwieście łapek w górę, to zaczynamy nową serię Minecraft. No właśnie, co Minecraft? Zobaczycie, jeżeli wbijecie dwieście, sto dwieście łap, tysiąc dwieście łapek w górę, to zobaczycie właśnie, jaką nową serię wymyśliłem. Mam nadzieję, że wam się ona spodoba i na pewno, na pewno, na pewno, na pewno wam się to spodoba. No, ładnie to wygląda.
Ja mam jeszcze trzy staki całe.
Ja mam cztery i pół staka. Pokój mu nie. Myślę, że do pokoju to on ledwo co wchodzi.
Chodź, może zostawimy mu te itemy jego.
O, to jest dobry pomysł. Myślę, że teraz taki główna część domu. Mu się przyda taki yy, ten, jak to się nazywa, jak to robi to jakaś taka kobieta. Taka kobieta to robi taki program. Yy, nasz, o, nasz nowy dom robimy teraz dla Matiego.
Dobra.
No, czyli robimy tak. Niszczymy. Robimy dokładnie to samo, co w, w głównym pokoju.
Rozwalanko!
Rozwalanko najpierw. Yy, myślę, że on się nie wkurzy, a przeciwnie, będzie zadowolony z tej e, nowej, tej, nowego wyglądu jego domu, ponieważ no, to jest to, to, co on lubi, arbuzy, no. On nie lubi arbuzów. Jezu, on na serio się chyba się wkurzy, jak to zobaczy.
Przecież to jest super. <laughs> To jest boskie, naprawdę.
Hmm.
Mi się strasznie podoba. No zobacz, jak to pięknie to wygląda.
No to by się mo...
Ja bym chciała mieć taki domek.
To by się mo... To by się może podobać.
<laughs>
Jemu nie za bardzo już.
Ale to jest przecież cudowne, no.
Dobra, i teraz, teraz podłoga. Podłoga, najważniejsza rzecz.
Długa?
Podłoga.
Patrz na to, patrz jak tam jest przej- jakie tam przej- jak to przejście wygląda.
No przecież to cudownie wygląda. Ja! <laughs> Ale mi się to podoba. Nie wiem czemu, ale mi się tak to podoba.
Tutaj te...
Szczególnie tutaj.
Mi zostało trzy, trzy staki.
Na górze.
Tobie?
Dwa. Dwa i pół. To chodź, zrobimy tutaj jeszcze ścianę.
Ściany, dobra. Pewnie mu teraz jest głupio, że nam, że nam, yy, że sprzedał nam Silk Toucha.
Tą ścianę też robimy?
Pytanie, coś, Jezu, musimy zrobić tą ścianę. Czekaj, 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 bo to musi, musi być wszystko zrobione. Jak wszystko, to wszystko. O!
Jeszcze tu. Tam masz taki ten.
Taki jeden blok. O, dobra.
I cyk.
To arbuzowy. Na górze ma dom. Tytmati, ostatni Sajan.
Tyt mati, tyt mati.
Ki?
Dom kanciasty zielony on ma.
Tytmati, ostatni Sajan. Mati, ostatni Sajan. Mati, ostatni Sajan.
<laughs>
Mati, ostatni Sajan. D, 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 d. Jezu!
Jak to super jest! E, robimy jeszcze tutaj?
No oczywiście. Mi zostało trzysta.
To robimy! Dobra.
Ile ty masz jeszcze?
No, półtora staka.
No ja mam stack. Jak to wygląda z zewnątrz? O Jezu. Widać od razu, co było zrobione, ale zbrodnia doskonała.
Zbrodnia.
To są bloki, które bardzo trudno zdobyć. Te pryzmariny.
Chcesz mu tam wejść, tak?
No, będę jak y, teraz jak ten, jak y, kurde, Dream.
Ej, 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 ej.
Co?
Patrzyłem na ciebie przez szybę, pukałem do ciebie przez szkło.
Eee.
<laughs>
O, tutaj pod szkłem trzeba wypełnić.
No właśnie, ja to robię, właśnie, właśnie, właśnie.
Nie bierz moich... <laughs> Nie, coś, coś typu y, ten. Y, wystarczy ci arbuzów. Smacznego.
<laughs>
O. O. O.
Zrobię mu tutaj taką wielką kanapę, taką z arbuzów.
Kanapę z arbuzów.
Patrz, jak pięknie.
Ja mu zrobię stolik. No, o.
Okej.
To zostało mi siedem.
Dobra. Hmm. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
To.
Arbu, a, arbuzowa inwazja, a.
A!
A. Tutaj robimy pana arbuzia. Postaw tutaj arbuzia.
Tu?
Tak, postaw arbuzia. Dwa arbuzi. I patrz. Tu. I tu. I teraz robimy buźkę, czyli to będzie wyglądało tak. O!
<laughs> Pan Arbuzik.
Jak go nazwać? O, pan Arbuzik. Ja chcę zobaczyć fanarty na grupie Ogry Shreka, na których wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Z panem Arbuzikiem. Ja chcę z panem Arbuzikiem zobaczyć fanarty teraz na grupie Shreka, na których serdecznie zapraszam. Link macie w opisie. I no.
Pan Arbuzik jest super.
Jest nasz pani, pani sympatyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jolusia.
Hej.
No, to Jolo.
Tak?
Chodź na dół.
Patrz. Tu, tutaj nawet się zaczyna rozprowadzać ta choroba.
Na dół? Arbuzy? Co z nimi nie tak?
Chodź. Musisz to zobaczyć. Sobie zostawcie łapkę w górę teraz na reakcję Jolo.
Co się tutaj stało?
<laughs>
What the
Pięknie, prawda?
Co się tu stało?
Jolo, poznaj pana Arbuzika.
O. Pan Arbuzik tu, tu stoi.
Co się stało? Ja nie wierzę! <laughs> Co? O jacie!
Nawet tutaj wszystko. Patrz, jak pięknie.
<laughs> Skąd wy wzięliście tyle arbuzów?
Zbieraliśmy kilka dni.
O Jezu Chryste! Ja nie...
Ale patrz, jak on pięknie tutaj ma teraz salon ogarnięty. Ma stolik, talerzyki, nawet ma, o, siedzonko.
Cudnie, no normalnie cudnie. Jestem ciekawa jego reakcji. Tak bardzo, bardzo.
Ale patrz, jego, re jego reakcję zbudowałem kilka odcinków temu.
Bardzo.
<laughs> Pięknie. Powinna być jeszcze była taka wściekła.
Taka wr.
Tak, taka...
Wr. Prr.
To jest gołąb.
Prr.
Let's go.
Prr. Prr. O. <laughs> Co jest?
A tak z ocena dziesięć na, z dziesięciu to jak bardzo dobry prank.
jedenaście na dziesięć.
O. No więc ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Wpadajcie do Jolo, wpadajcie do Vivi. I Jolo, ostatni komentarz jaki chcesz.
Yy, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal.
Czego oczy nie widzą, to sercu nie żal, to zostawię wam serduszko. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jestem Szreku i się widzimy na następnym. Cześć, cześć, pa, pa!
<laughs>